Czyszczenie obudowy, czujników i wnętrza drukarek serii ZT200. Do czyszczenia obudowy użyj szmatki i niewielkiej ilości detergentu w razie potrzeby. Nie używaj ostrych i szorstkich środków czyszczących. Do czyszczenia wnętrza drukarki użyj sprężonego powietrza lub odkurzacza w celu usunięcia resztek papieru i kurzu. Aby wyczyścić czujniki, użyj tej samej metody co we wcześniejszym przypadku. Zamontuj pustą gilzę na wałku odbiorczym. Teraz jesteś gotowy, aby załadować nową rolkę taśmy termotransferowej.